Dzisiaj zapraszam Was na pierwszy odcinek wywiadów z kolejnymi superbohaterami, którzy w jakiś sposób zostali superbohaterami, którzy działają jak superbohaterzy. I tak dzisiaj moim gościem zostaje Grzesiu, dyspozytor Słupskiej Straży Pożarnej, który na co dzień odbiera telefony pod numerem dziewięć dziewięć osiem. Grzesiu, powiedz mi, z jakimi problemami borykasz się na co dzień w swojej pracy, na co chciałbyś zwrócić uwagę?
Hmm, z jakimi problemami? No problemów jest, jest wiele, natomiast e, domyślam się, że chodzi Ci o, o to, z czym ludzie dzwonią i e, tutaj z, z problemami w komunikacji. Otóż e, dużym problemem dla nas, dla wszystkich służb ratunkowych jest, są fałszywe wezwania. Są wezwania, które są robione w ramach, w ramach psoty, w ramach głupiego dowcipu, e, złośliwego żartu. Wówczas angażowane są siły, środki, a w tym czasie ktoś inny może potrzebować pomocy i tej pomocy na czas może nie uzyskać, bo ktoś inny zrobił sobie głupi żart.
Przypomnijmy, jesteś tutaj sam, gdzie sam odbierasz ten telefon, linia jest zajęta, nie masz e, możliwości odebrać drugiego telefonu. Znaczy może możliwość jest, ale rzeczywiście e, w tym czasie nie mo- musisz skupić uwagę na tym, co na początku robiłeś, prawda?
Dokładnie tak. Jest, jest, jest to pod tym względem utrudnione, dlatego taki apel do, do wszystkich młodych, no i starszych również ludzi, żeby wzywać pomocy wtedy, kiedy ona jest faktycznie potrzebna.
Mhm.
Jeżeli potrzebujemy tej pomocy, to wezwijmy ją i bądźmy na miejscu wezwania. Nie tylko przejedźmy obojętnie, a coś się stało, zadzwonię i pojadę dalej. Nie, bądźmy, zaczekajmy na ratowników, wskażmy im, co się wydarzyło, działajmy.
Może z tym jak i co, to za chwileczkę. Zaczęliśmy w sumie od końca, bo chciałem nadmienić, reasumując całą, ca, cały, cały wywiad, e, właśnie, żeby, żeby nie nadużywać tych telefonów alarmowych, czy to w pogotowiu, czy to w straży pożarnej, e, bo rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, ludzie się bawią tym. Nie wzywajmy również pewnie do pierdół, czyli do złamanego palca, albo pewnie gdzieś tam rozmawiałem kiedyś z innym dyspozytorem, że, e, że chciał, żeby mm, scholowali e, daną osobę e, strażacy gdzieś na pobocze, no a przecież mamy od tego inne służby, prawda?
Tak, zgadza się. Jest wiele wezwań e, takich, które w ogóle są nie dla naszych służb ratunkowych. Ludzie wzywają pomocy, e, może dlatego, że są bezradni, może nie wiedzą, do kogo się zwrócić, może dlatego, że tak po prostu wierzą w straż pożarną, ale e, no, jesteśmy służbą, która ma działać dla w sytuacjach zagrożenia życia bądź w sytuacjach zagrożenia zdrowia. Złamany palec no nie jest stanem zagrożenia życia ani zdrowia. Zła, zepsuty samochód nie stanowi zagrożenia. Od tego są, tak jak wspomniałeś, faktycznie inne służby. Czy osy latające w ogródku daleko od miejsca zamieszkania, to też od tego są odpowiednie służby, są odpowiednie jednostki, które się tym zajmują.
Czyli rozumiem, tutaj Ci przerwę, jeżeli chodzi o te osy, to mm, straż można wezwać wtedy, kiedy?
Jest bezpośrednie zagrożenie, czyli mamy gniazdo w domu, na placu zabaw dzieci, w przedszkolu na przykład, w szkole, tak, jak najbardziej, oczywiście.
W przedszkolu.
Ale jeżeli ktoś ma, e, mieszka w bloku w mieście, jeździ sobie na ogródek działkowy i tam na działce ma osy, no musi sobie z nimi poradzić sam albo wezwać właściwe służby.
Jasne. Okej, mam nadzieję, że Państwo wezmą to e, do swoich głów, e, zapamiętają zasady, o których tutaj Grzesiu wspomniał. Mm, ale przede wszystkim, Grzesiek, mm, na co zwrócić uwagę podczas wzywania pomocy odpowiednich służb, czy to pogotowia, czy chociażby Straży Pożarnej. Myślę, że tutaj e, mm, sposób działania jest podobny. Przede wszystkim co? Przedstawić się, tak? Zadzwonić, przedstawić się, no i, i powiedz, jak Ty to odbierasz.
Pierwsza informacja, która zawsze nas interesuje, to jest dokładny adres zdarzenia. Dlaczego zaczynamy od adresu? Ponieważ jeśli, jeżeli przerwie nam połączenie, to ja już będę wiedział, że pod tym adresem być może coś się dzieje. Zadysponujemy jakieś służby ratunkowe, być może tylko policję na początek, ale już będziemy wiedzieć, gdzie coś się dzieje.
Przede wszystkim chyba zaznaczmy tutaj, że wa- bardzo ważna jest miejscowość, bo chociażby tutaj w Twojej okolicy, w, w okolicy Słupska, jest też niedaleko Ustka, gdzie możemy mieć dwie takie same ulice, prawda?
Tak, tak. Powiat słupski jest, stanowi duży obszar, więc miejsc, mamy miejscowości, które się podobnie nazywają. Mamy takie same nazwy ulic w niektórych miejscowościach, więc zaczynamy od podania miejscowości. W naszym przypadku no my sobie poradzimy i najczęściej, jeżeli ktoś wzywa strażaków, no to z naszego powiatu. Natomiast może się zdarzyć tak, na przykład gdy będziecie Państwo wzywać pogotowie ratunkowe, że nie wystarczy podać nazwę miejscowości, trzeba podać województwo, gminę, powiat, ponieważ możecie się dodzwonić na przykład do dyspozytora na drugim końcu Polski, bo ten ze Słupska akurat będzie miał linię zajętą. Czyli zaczynamy od dokładnego adresu, od dokładnej lokalizacji, gdzie miało miejsce zdarzenie, a później informujemy w dwóch, góra trzech zdaniach, co się konkretnie dzieje. Czy jest to wypadek komunikacyjny, czy ktoś zasłabł i, i potrzebuje nagle pomocy, czy no, tak jak główne działania Straży Pożarnej, że widzimy ogień, coś się pali, e, prawda? To w takich sytuacjach wzywamy pomocy i dalej odpowiadamy właściwie na pytania dyspozytorów. Numer telefonu i adres e, i imię, nazwisko osoby wzywającej też jest dla nas istotne, ważne, bo zwiększa to wa- waszą wiarygodność. Nadmienię, że pięć procent wszystkich wezwań to są wezwania fałszywe, więc e, podanie swoich danych uwiarygodnia wezwanie.
Ja myślę, że bardzo ważną kwestią, którą powinniśmy nadmienić, to chyba też, że wyjście naprzeciw wezwanym służbom, prawda? Z tego co wiem, rozmawiałem z innymi superbohaterami, strażakami, którzy gdzieś tam działali i, i wiem, że często jest też problem z dojazdem, bo na przykład dany numer, nawigacja też mają na swoich autach, doprowadza nas do danego miejsca, ale konkretny numer znajduje się chociażby w oficynie, tak?
czy, czy też w podwórku.
Tak, no bardzo ważne jest, żeby wyjść na główne skrzyżowanie, na główną drogę, wskazać służbom ratunkowym, gdzie mają się udać, ale jest to też istotna informacja, gdy wzywamy pomocy, gdy rozmawiacie z dyspozytorem i wiecie, że ten dojazd jest trudny, jest skomplikowany, nie jest oczywisty, podajcie punkty charakterystyczne, na przykład trzecie skrzyżowanie po wjeździe do miejscowości, albo przy krzyżu skręcić w lewo, albo naprzeciwko sklepu, jedynego sklepu w danej miejscowości. To bardzo ułatwi nam pracę, ale przede wszystkim skróci czas dojazdu, szybciej uzyskacie pomoc.
Myślę, że tutaj padło naprawdę dużo fajnych informacji przydatnych podczas e, zgłaszania jakiegokolwiek zdarzenia. E, Ale często i gęsto, z tego co się orientuję, osoby zgłaszające przejeżdżają przez jakąś miejscowość, oczywiście w ferworze walki, podczas drogi, zapomnieli z, w jakiej miejscowości są, w jaki sposób mogliby przekazać informację, gdzie są. Wiem, że coś takiego jest jak piketaż.
Tak, piketaż to jest taka e, bardzo sprytna rzecz. To są, to jest nic innego jak słupki z numerami, które widzicie jadąc drogą obok, e, obok jezdni. E, te numerki, które znajdują się na tych słupkach, oznaczają numer drogi i kilometr tej drogi. Dzięki temu bardzo łatwo możemy ustalić, w którym miejscu zdarzył się wypadek. E, najczęściej takie osoby pytamy, skąd jechali, dokąd jadą, więc już możemy sobie szybko znaleźć na mapie, o jaką drogę chodzi i wtedy dopytujemy, co widział ostatniego, bądź właśnie ten słupek pikietażowy, numer słupka, e, który stoi przy poboczu przy jezdni.
Reasumując, Grzesiu, ja mam nadzieję, że, że nasi słuchacze coś z tego wyniosą. Przede wszystkim ułatwią Ci pracę, a mam nadzieję, że tej pracy będzie również o te pięć procent fałszywych zgłoszeń mniej. Przede wszystkim, kochani, spokój nas ratuje, także zachowajmy spokój, opanujmy emocje. Mam nadzieję, że Wam się wywiad podobał. Będziecie czekali na kolejne wywiady. Dziękuję, Grzesiu.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Państwu. Do zobaczenia na kolejnych wywiadach. Udostępnij, udostępniajcie, lajkujcie. To również Wasze bezpieczeństwo. Do zobaczenia. Cześć!